Kiedy mężczyzna po raz pierwszy słyszy diagnozę raka prostaty, jednym z pierwszych pytań, które nasuwa się mu do głowy jest: co stanie się ze mną po operacji? Prostata to niewielki gruczoł o wielkości zaledwie trzy do czterech centymetrów, ale odgrywający ogromną rolę zarówno w funkcjonowaniu układu moczowego, jak i seksualnego. Dlatego pomysł jej usunięcia budzi strach, niepewność i wiele wątpliwości. Dzisiaj omówimy krok po kroku, co oznacza życie bez prostaty, na czym polega operacja radykalnej prostatektomii, jakie są jej techniki, jak wygląda wczesny i późny okres pooperacyjny oraz jakich zmian można się spodziewać w życiu mężczyzny, który przechodzi ten zabieg. Prostata występuje wyłącznie u mężczyzn. Nie ma jej w organizmie kobiety. Ma rozmiar orzecha, waży od piętnastu do trzydziestu gramów w normalnych warunkach i znajduje się pod pęcherzem moczowym, przed odbytnicą i otacza część cewki moczowej, kanału, przez który przepływa mocz. Pełni ona podwójną funkcję. Po pierwsze reprodukcyjna. Dostarcza około trzydzieści procent objętości nasienia, wytwarzając płyn bogaty w składniki odżywcze, który poprawia ruchliwość i witalność plemników, co ma kluczowe znaczenie dla zapłodnienia. Bez tego gruczołu naturalna reprodukcja byłaby prawie niemożliwa, a także moczowa. Uczestniczy w mechanizmie oddawania moczu, przyczyniając się do utrzymania kontroli nad oddawaniem moczu. Jest również aktywna podczas ejakulacji. Wraz z wiekiem prostata może powiększać się, powodując łagodny przerost prostaty, B P H, który utrudnia oddawanie moczu. Jednak w przypadku raka prostaty w stadium miejscowym najbardziej skuteczną opcją jest radykalna prostatektomia. Zabieg ten znany jest w medycynie jako radykalna prostatektomia, ponieważ usuwa się nie tylko gruczoł krokowy, ale także pęcherzyki nasienne, które biorą udział w produkcji płynu nasiennego. Ten rodzaj operacji jest wskazany głównie wtedy, gdy rak jest nadal ograniczony do prostaty i nie rozprzestrzenił się na inne części ciała. Celem jest wyleczenie, całkowite usunięcie guza i zmniejszenie prawdopodobieństwa jego ponownego pojawienia się. Dzięki postępom medycznym obecnie istnieją trzy główne techniki wykonywania radykalnej prostatektomii. Po pierwsze, chirurgia otwarta, konwencjonalna. Jest to najstarsza metoda, nadal stosowana w wielu szpitalach publicznych. Wykonuje się ją poprzez szerokie nacięcie brzucha. Chociaż jest skuteczna, często wiąże się z większym bólem, dłuższym czasem rekonwalescencji i koniecznością hospitalizacji trwającej od dwóch do trzech dni. dwa. Chirurgia laparoskopowa, uważana za minimalnie inwazyjną. Wykonuje się ją poprzez małe otwory w jamie brzusznej, przez które chirurg wprowadza kleszczyki i kamery.
Zapewnia mniejszy ból pooperacyjny, szybszy powrót do zdrowia i mniej powikłań niż chirurgia otwarta. trzy. Chirurgia robotyczna. Jest to najnowocześniejsza technika wybierana przez wiele ośrodków. Stanowi ona ewolucję laparoskopii, ale ma ogromne zalety. piętnaście-dwudziestokrotne powiększenie obrazu dla chirurga, bardziej precyzyjne ruchy dzięki ramionom robota oraz lepszą ochronę nerwów i naczyń krwionośnych. Przekłada się to na mniej powikłań, lepsze zachowanie funkcji układu moczowego i większe szanse na utrzymanie potencji seksualnej. Pacjent może nawet zostać wypisany ze szpitala w ciągu mniej niż dwudziestu czterech godzin. Niezależnie od zastosowanej techniki, po usunięciu prostaty konieczne jest połączenie cewki moczowej z pęcherzem za pomocą szwu zwanego zespoleniem. Aby wspomóc gojenie, zakłada się cewnik moczowy, który jest usuwany w różnych terminach. Od pięciu do siedmiu dni w przypadku chirurgii robotycznej, od dziesięciu do czternastu dni w przypadku chirurgii laparoskopowej. Co najmniej czternaście dni lub więcej w przypadku chirurgii otwartej. Wypis ze szpitala również różni się, od mniej niż dwudziestu czterech godzin w przypadku operacji robotycznej do dwóch lub trzech dni w przypadku operacji otwartej. Pierwsze dni po operacji są zazwyczaj naznaczone objawami, które mogą przestraszyć pacjenta, ale są uważane za normalne. Krew w moczu. Często zdarza się, że mocz ma czerwony kolor z powodu pozostałości skrzepów. Obrzęk moszny lub penisa. Miejscowy obrzęk spowodowany zabiegiem chirurgicznym i cewnikiem. Wyciekanie moczu wokół cewnika, spowodowane mimowolnymi skurczami pęcherza. Poczucie nagłej potrzeby oddania moczu. Pacjent może odczuwać nagłą potrzebę oddania moczu, nawet przy założonym cewniku. Chociaż objawy te mogą wywoływać niepokój, zazwyczaj ustępują samoistnie w ciągu kilku dni lub tygodni. Po pierwszych tygodniach pojawiają się bardziej delikatne pytania: czy odzyskam kontrolę nad oddawaniem moczu? Czy znów będę miał normalne erekcje? Jakie trwałe zmiany nastąpią w moim życiu seksualnym? Kontrolowanie oddawania moczu i funkcje seksualne to dwa aspekty, które najbardziej niepokoją mężczyzn. W przypadku kontroli nad oddawaniem moczu, dzięki chirurgii robotycznej niektórzy pacjenci odzyskują kontrolę już pierwszego dnia po usunięciu cewnika. Większość osiąga kontrolę nad oddawaniem moczu w ciągu dwóch do trzech miesięcy. Czynniki takie jak wiek, stan mięśni dna miednicy, obecność chorób takich jak cukrzyca lub otyłość oraz agresywność guza mają wpływ na czas powrotu do zdrowia. W niewielkiej grupie pięć do ośmiu procent nietrzymanie moczu może być trwałe i wymagać leczenia fizjoterapią, lekami, a nawet operacji wszczepienia sztucznych zwieraczy lub męskich taśm. Jeśli chodzi o funkcje seksualne, potencja seksualna wraca jako ostatnia. Może to potrwać miesiące, a nawet ponad rok, ponieważ nerwy odpowiedzialne za erekcję są bardzo delikatnymi strukturami. Aby wspomóc powrót do zdrowia, stosuje się leki takie jak tadalafil w małych dawkach przed i po operacji.
a także techniki fizjoterapii, pompy próżniowe, zastrzyki do ciał jamistych, a w opornych przypadkach wszczepianie protez prącia. Chirurgia robotyczna, dzięki lepszej ochronie nerwów, znacznie zwiększa szanse na powrót erekcji. Ostatecznym skutkiem radykalnej prostatektomii jest brak nasienia. Ponieważ pęcherzyki nasienne i prostata są usuwane, mężczyzna nie wytryskuje już płynem, chociaż może normalnie osiągać orgazm. Nazywa się to suchym orgazmem. Zmiana ta nie wpływa na zdolność odczuwania przyjemności, ale oznacza niemożność naturalnego poczęcia potomstwa. Dlatego młodzi pacjenci, którzy chcą zachować płodność, powinni wcześniej omówić możliwości kriokonserwacji nasienia. Droga po operacji całkowitego usunięcia prostaty nie kończy się wraz z opuszczeniem szpitala. W rzeczywistości rozpoczyna się nowy etap – rehabilitacja fizyczna, seksualna i emocjonalna. Wielu pacjentów podchodzi do tego etapu z obawami i wątpliwościami, ale prawda jest taka, że współczesna medycyna oferuje wiele środków pozwalających przywrócić jakość życia. Kontrola oddawania moczu jest jedną z kwestii, które najbardziej niepokoją mężczyzn po operacji. Jak widzieliśmy, w większości przypadków powraca ona w ciągu kilku tygodni lub miesięcy, ale nie zawsze jest to proces automatyczny. Ćwiczenia Kegla, nadzorowane przez specjalistów, wzmacniają mięśnie odpowiedzialne za utrzymanie kontroli nad oddawaniem moczu. Im wcześniej się je rozpocznie, tym lepsze są wyniki. Specjalne leki mogą pomóc w zmniejszeniu częstotliwości nagłej potrzeby oddania moczu lub częstych wycieków. W przypadku trwałego nietrzymania moczu istnieją takie opcje terapeutyczne jak męskie slingi, paski podtrzymujące cewkę moczową lub sztuczne zwieracze moczowe, czyli wszczepialne urządzenia, które bardzo skutecznie przywracają kontrolę. Chociaż prawdopodobieństwo trwałego nietrzymania moczu jest niewielkie, pięć do ośmiu procent, ważne jest, aby pacjent wiedział, że istnieją rozwiązania tego problemu. Rehabilitacja seksualna jest procesem wymagającym cierpliwości. Funkcja erekcyjna zwykle powraca później niż kontrola nad oddawaniem moczu. Wynika to z faktu, że nerwy i naczynia odpowiedzialne za erekcję są bardzo delikatne i czasami muszą zostać przecięte, aby zapewnić całkowite usunięcie guza. Obecne strategie obejmują tadalafil w małych dawkach, pięć miligramów dziennie. Stosowany nawet przed operacją, pomaga utrzymać krążenie w tkankach jamistych i zapobiega zwłóknieniu. Pompy próżniowe lub terapia próżniowa sprzyjają ukrwieniu i dotlenieniu prącia w pierwszych miesiącach. Wstrzyknięcia do jamy ciał jamistych, podawane bezpośrednio do penisa, powodują tymczasowe erekcje i pozwalają na utrzymanie aktywności seksualnej podczas procesu rekonwalescencji. Elektrostymulacja miednicy poprawia reakcję uszkodzonych nerwów i przyspiesza rehabilitację. Protezy prącia. W przypadkach, gdy żadna z powyższych terapii nie działa, można wszczepić urządzenia, które pozwalają odzyskać zdolność penetracji. Istnieją modele półsztywne, plastyczne i modele nadmuchiwane, które zapewniają większą naturalność użytkowania.
Kluczem jest tutaj cierpliwość. Potencja seksualna nie wraca z dnia na dzień i to normalne, że pacjent potrzebuje miesięcy, aby powrócić do satysfakcjonującego życia intymnego. Nie należy zapominać, że prostata jest ściśle związana z męską tożsamością. Myśl o jej utracie może wywołać poczucie straty, niepewności, a nawet depresji. Dlatego tak ważne jest kompleksowe wsparcie, na przykład psychoterapia. Pomaga pacjentowi i jego partnerce zmierzyć się ze zmianami fizycznymi i emocjonalnymi. Grupy wsparcia. Dzielenie się doświadczeniami z innymi mężczyznami, którzy przeszli przez to samo, zmniejsza izolację i buduje zaufanie. Edukacja seksualna, zrozumienie, że po operacji możliwe jest osiągnięcie orgazmu, przyjemności i aktywne życie intymne, jest niezbędnym krokiem w procesie powrotu do równowagi emocjonalnej. Po operacji kontrola medyczna nie kończy się. P S A, antygen specyficzny dla prostaty, staje się kluczowym markerem pozwalającym upewnić się, że nowotwór został całkowicie usunięty i nie ma nawrotów. Pierwsza kontrola przeprowadzana jest około czterdziestu pięciu dni po operacji. Poziom powinien wynosić zero, co potwierdza całkowite usunięcie guza. Pierwszy rok zaleca się wykonywanie badania co trzy miesiące. Po pierwszym roku kontrole mogą być przeprowadzane co cztery lub sześć miesięcy, ale powinny być wykonywane przez całe życie pacjenta. Podwyższony poziom P S A po operacji może wskazywać na nawrót choroby i konieczność zastosowania dodatkowych metod leczenia, takich jak radioterapia lub hormonoterapia. Dlatego regularne kontrole są równie ważne jak sama operacja. Jedną z nieodwracalnych zmian po radykalnej prostatektomii jest brak nasienia. Chociaż mężczyzna może odczuwać przyjemność i osiągać orgazm, nie dochodzi do wytrysku płynu. Nazywa się to suchym orgazmem. Nie oznacza to utraty męskości ani zdolności do czerpania przyjemności z intymności, ale oznacza, że naturalne rozmnażanie nie jest już możliwe. Wielu pacjentów jest zaskoczonych, odkrywając, że orgazm nadal jest satysfakcjonujący nawet bez nasienia. Ważne jest, aby zrozumieć i zaakceptować tę zmianę jako część nowej równowagi ciała. Porozmawiajmy teraz o tym, co naprawdę zmienia się po operacji. Tak, mężczyzna traci zdolność do ejakulacji, ale nie do odczuwania przyjemności. Może odzyskać kontrolę nad oddawaniem moczu dzięki fizjoterapii i upływowi czasu. Może odzyskać erekcję dzięki wsparciu medycznemu i cierpliwości. A zyskuje to, co najważniejsze, szansę na wyleczenie z raka i przedłużenie życia. Radykalna prostatektomia nie oznacza końca życia seksualnego ani dobrego samopoczucia mężczyzny. Wręcz przeciwnie, stanowi początek nowego etapu, życia wolnego od raka. Dzięki postępom w chirurgii robotycznej i technikach minimalnie inwazyjnych, skutki uboczne, które wcześniej budziły obawy, są obecnie coraz łagodniejsze i można się z nich wyleczyć.
A nawet jeśli niektóre z nich utrzymują się, medycyna oferuje rozwiązania chirurgiczne i technologiczne, które pozwalają pacjentom ponownie poczuć się pełnoprawnymi. Życie bez prostaty jest wyzwaniem, ale także zwycięstwem. Jest potwierdzeniem, że nauka medyczna może przedłużyć życie i zachować jego jakość. Mężczyzna poddający się tej operacji musi zrozumieć, że niektóre skutki uboczne są przejściowe. Inne, takie jak suchy orgazm, są trwałe, ale nie eliminują przyjemności. Wszystkie można leczyć i żadne z nich nie zmienia najważniejszego faktu – usunięto potencjalnie śmiertelnego raka. Dlatego pomimo początkowych obaw, radykalną prostatektomię należy postrzegać jako szansę na nowe życie. Nowy początek, w którym nadal istnieje życie, zdrowie i dobre samopoczucie. Jeśli ty lub ktoś z twoich bliskich ma przejść operację prostaty, pamiętaj, że nie będzie sam. Istnieją specjaliści, terapie, leki i technologie, które towarzyszą każdemu etapowi rekonwalescencji. Podziel się tą informacją. Otwarte rozmowy na ten temat pozwalają obalić mity i dać nadzieję tym, którzy uważają, że koniec prostaty oznacza również koniec ich życia intymnego. Prawda jest zupełnie inna. Życie toczy się dalej, a przy odpowiednim wsparciu może być długie, pełne i wysokiej jakości. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Co tydzień publikujemy nowe filmy dotyczące zdrowia mężczyzn. Do zobaczenia w następnym filmie.